Ale baza wojskowa jest bardzo fajna. What the fuck? Nienawidzę takiego czegoś, kiedy mi się takie coś dzieje!
<laughs> Chmury, stary, patrz, co tam jest. Tam... Widzisz to?
No, tam cały biom płonie.
Idziemy.
W ogóle znowu Janek jest nago. Witam was w kolejnym odcinku z 7 Days to Die.
Mam się teraz przywitać?
No i powiedz najpierw, że nie, że ja jestem samolubem, a teraz sam nic nie mówisz! Macie link do Janka w opisie filmu do jego fanpage'a, zachęcam serdecznie, to jest dokładnie jego fanpage, ja mu założyłem, zrobiłem mu niespodziankę. <laughs> I myślę, że się bardzo ucieszył z tego powodu wcześniej. Ale zanim Janek, zamknij mordę teraz.
Wcześniej, teraz już się nie cieszę.
<laughs> Teraz już ja mówię. Mam dla was dobrą wiadomość, otóż gramy znowu. Nie było filmu długo po nowym update'cie, bo widzieliście chyba sami, że wychodziły non-stop jakieś hotfixy. I to było spowodowane niestety, ale debilizmem niestety troszkę twórców, którzy pospieszyli się trochę z tym update'em i go wydali przedwcześnie, przez co na przykład randomowo generujący się świat jest zwalony. I gramy dzisiaj na Nowe Game'ie, więc pewnie poznajecie, tutaj bo się musiałem tą drogę przejść, żeby dojść do Janka. Janek!
No, idę, idę.
No, Janek idzie. Na szczęście przynajmniej idzie, przynajmniej do tego się nadaje.
No idę.
Od razu wam pokażę, jak wygląda płonący biom z Jankiem.
No, najlepiej pokaż.
Pokażę im! Mogę?
A pokaż se.
A wy zostawcie lajka, też najlepiej, najlepiej, o!
Najlepiej tak zróbcie.
To jest płonący biom. Płonie. Janek tu się chyba zabił tyle razy o te właśnie płonące gówna, że nawet mi go nie żal. Ale zanim zaczniemy, pozwólcie, że wam pokażę, co trzeba zrobić na start tej gry, żeby nie umrzeć, żeby psy was nie zjadły. Po pierwsze, pozbieramy sobie troszkę trawy, jak w Minecraft, oczywiście żartuję. I jest ona nam potrzebna do bardzo, ale to bardzo potrzebnego narzędzia, którym jest łuk. Tak, łuk. Ja już pozbierałem tutaj trochę patyków i troszkę piór, ponieważ ten łuk będzie nam potrzebny, żeby walczyć z psami, bo wszystkie inne zombiaki są bardzo łagodne. No chyba że jest się Jankiem i się bije z każdym zombiakiem tylko z powodu expa. Głupi śmieć.
Ja jestem niestabilny. O, no to tu jest jakiś zombie, tu widzę jakiegoś zombie, to jest ten.
O, jak widzicie idzie... Ten tutaj go weź już, capnijmy go na start dla expa.
No, ja go biję cały czas.
Zanim najlepiej...
Ale on nie chce zginąć, stary. On nie chce zginąć.
Ja już czuję, że zaraz spłonę. O, no i Janek dostał expa, ja nie dostałem expa.
No, no i patrz, siekierę rozwaliłem, on dalej żyje.
<laughs> No ale zawsze pamiętajcie, że musicie sobie zrobić taki podstawowy level, jeżeli chcecie w ogóle myśleć o tym, <laughs> żeby coś craftować.
Zostawi mnie tutaj. A ja na gołe piąchy z nim jadę. Po, po, po!
A ja nie wiedziałem, że tam taki zombiak. O, no i nie zostawiłeś mi nic kompletnie. Coś zostawił ciekawego?
Gwoździe ci mogę zostawić.
Chyba nie, nie? No i wracając do tematu. Nigdy nie craftujcie na początkowych levelach. Już lepiej zabijcie sobie te parę zombiaków, albo skraftujcie sobie jakieś gówno siekiery i dzięki temu będziecie naprawdę mieli o wiele lepszy sprzęt w przyszłości. O, na szczęście od razu nazwałem Cooking Pot.
Cooking pot.
I trochę jajek, 9 jajek to nawet dość dużo, to jest taki porządny lód w ogóle, to taka jakby cebulę znaleźć na samym środku lasu.
Cebula.
Cebulę, dobra, ale teraz tych buraków musimy unikać, bo widzę, że jesteśmy w tym biomie, gdzie psy są na co drugim domku.
Cebularze. Zostaw te radio.
O,
Zostaw te radio.
szpadel biorę, nie radio, gówno mnie radio obchodzi.
To trzymasz padę w aucie.
<laughs> Jakbyś był Rosjaninem, który <laughs> ma stłuczkę na co drugim skrzyżowaniu, też byś nosił ze sobą szpadel.
Zaraz jakiś...
Już wystarczająco filmów z rosyjskimi kierowcami się naoglądałem. No i tak jak wam mówiłem, właśnie ten łuk wam powstanie. Nie wiem, jaki nam teraz powstanie z tych patyków, które mam. Mam w ogóle patyki, tak, zrobiłem sobie wcześniej patyki, żeby je mieć po prostu. I tak, tu macie dwie możliwości zrobienia sobie strzały. Macie albo z kości i kamienia, albo z samego patyka i kamienia. To jest wasz piękny wybór. Ja nie mam jednego kamienia. Janek, masz jakieś kamienie?
Mhm.
Potrzebne ci będą 62 kamienie, to sobie zrobisz od razu swoje strzały. Masz, ja ci to pozbierałem piórka.
No.
Co tutaj było?
Gdzie?
Co to było? Taki płyn...
Co to?
Słyszysz to?
Słyszę.
Jakieś wybuchy! <laughs> Jakie jaja!
Uuu.
Ja sobie to zobaczę, co tam się dzieje.
Ej, z drugiej strony też jest.
Słyszysz to lepiej chyba niż ja, bo ja jestem na słuchawkach z telefonu i nie słyszę tego tak dobrze. Chodź zobaczymy, gdzie to było? Pamiętasz z tej strony?
Za tą górą?
Za tą górą, nie? Dobrze chyba słyszałem.
A bo to po prostu gen robi takie odgłosy.
Ja pierdzielę, baza wojskowa! No przecież życie jest piękne. Ja miny gdzieś tutaj są, na to wychodzi. <laughs> Tylko nie miny, nie. Jezu, mina! Uważaj na miny!
Zbieraj to.
Uważaj na miny! Uważaj na miny.
Zbieraj. Ja nie ma żadnych min.
Słyszycie te wybuchy? Jak nie ma min, Janek?
A.
To jest co drugie miejscu mina.
O, widzę, widzę.
Pewnie starzy widzowie wiedzą, o co chodzi z minami. Pewnie na pewno wiedzą.
Kto w takim genie stawia bazę?
Zajebiste miejsce na bazę wojskową, a ja się tak naszukałem. Na zwykłym biomie, a ta i dupa, baza wojskowa. Dobra, pozabijajmy tych cweli, będę już tam level w końcu.
Trzeba oczyścić okolice.
Przynajmniej mnie teraz nie mogą zabić, ale ja ich mogę troszkę pozabijać, jak już tu jestem. Zanim pozwalają te wszystkie worki z piaskiem, ale strasznie ciężko się ich bije. O!
Dlaczego gunpowder?
Gunpowder zostaw, przyda się do takiego specjalnego pistoletu. Pewnie moi widzowie już wiedzą, że taki nowy pistolet został wrzucony do gry, który jest naprawdę zajebisty. Łatwo go szybko zrobić, zaraz wam zresztą pokażę, jak się go robi.
Ja, sleeping bagi tu są.
On do niego chyba nie trzeba żadnej receptury, ale sam nie wiem. Chyba trzeba recepturę. O nie, jest! To jest Blunderbuss i to jest szybki do zrobienia, bardzo łatwo się go robi. Wiesz co, poczekaj, zrobię szybko łuk, albo nie, i tak nie mam na strzały. O, i zajebiście, to jest płonący Janek. Masz apteczkę, zaraz ci dam. Mam nadzieję, że nie spłoniesz.
Mam apteczkę.
Masz to szybko się rób. Ja mam zwykłą apteczkę, masz. Masz, ulecz się.
Co ja znalazłem?
Ale już się tą... Znaczy przyda się, bo ja mam dwie.
Bandaż.
Ja mam dwie i tak, więc się przyda. Dobra, szybko sobie nabijmy ten level, żeby ten łuk miał lepszą wytrzymałość. O, on jest tutaj.
Aha.
No bo one tak średnio działają z...
O yeah.
Wow, mam level w końcu, czy nie mam tego levela?
O yeah, to jest.
Character. Total score 7, current level 3. Oczywiście się to przyda. Sandbagi weźmiemy ze sobą. Weź sandbagi ze sobą, jak możesz.
Mam sandbagi czy
Co?
sandbag?
Tak, sandbag, czyli worki z piaskiem. Weźmiemy sobie do bazy, bo one są bardzo fajne ogółem. O i patrzcie, znowu zombiaki zamieniają się w gówno.
No ale one szybko się rozwalają.
Takie dosłowne gówno. Więc lepiej byłoby, gdybym to ominął.
Psza, kupsza to jest.
Na szczęście to nie robi żadnych...
Tutaj nie ma wieży.
Co?
Nie ma tutaj wieży?
Jest jedna chyba. Nie, nie ma.
Nie ma.
Poszukaj jakichś skrzynek z bronią. Może gdzieś tutaj coś będzie ciekawego, to się coś później z tego składa.
No szperam. No.
Szpera! Janek Szpera! Janek Szperacz pospolity.
Szperać jestem.
Pozbieram sobie te wszystkie sandbagi. Naprawdę będzie fajnie z nich zrobić taką podstawową bazę, taki podstawowy bunkier. Bo z Jankiem się kłóciliśmy, ale one zwalniają jakoś zombiaki i tak dziwnie.
Mi się wydaje, że one szybko się rozwalają. Zwalniają.
Zobacz też, jak podczas zbierania zwalnia nam postać. Ale te miny naprawdę się przydadzą. Nie pamiętam się, z czego robiło miny, ale ogółem to jest jedna z przydatniejszych rzeczy, pod warunkiem, że Janek ich nie trzyma. I teraz poprawiono taką <laughs> rzecz, że jeżeli zabijecie zombiaki w okolicy w nocy albo w dzień, to później przez pewien czas się tam nie będą respić, więc będziecie bezpieczni. Już nie ma tak jak ja miałem raz na serwerze, że biegam sobie, biegam, wyczyściłem sobie całe biom i nagle przychodziły zombiaki, bo usłyszałem gorąco. Już tak nie ma. Znaczy usłyszałem gorąco, wyczułem gorąco.
Usłyszeć gorąco.
Tylko przychodzi pająk, tak jak kiedyś.
Pajok.
Pająk przychodzi, pająk przychodzi i dopiero pająk, pająk, dokładnie pająk, człowiek pająk, zombie pająk, będzie to informował swoich ziomków, że tutaj są takie przypały na mieście. A wracając do tematu, trzeba ten łuk sobie w końcu zrobić, więc pozwólcie sobie, że zrobię ten łuk, bo ja tym łuku mówię, mówię, mówię i to się nazywało bow po angielsku oczywiście. I pamiętajcie, żeby przypadkiem zrobić sobie crossbow bolt, bo się nie liczą.
Bo, bo, bo. Sorry, nie mogę się powstrzymać.
Bo się nie liczy, nie można strzelać z bełtów, tak nie wolno, mi fizyka nie pozwala. Bełty są krótsze niż strzały zazwyczaj.
Jak ty chcesz bełt załadować do łuku?
No właśnie o tym mówię, żeby nie robili bełtów, bo to cebula jest. Już nie oszczędzajcie na materiałach, dobra?
Cebularz.
Durability 250, damage oczywiście jest 0. Łuk zadaje 0 damage'a, pamiętajcie to. Musicie zrobić sobie strzały. A ja nie mam kamieni na strzały, więc na razie i tak tego nie zrobię. W sumie to byłoby fajne miejsce do osiedlenia się, ale tak nie chce mi się żyć w tym biomie, no i dupa. O, jest szapeńka na start. Na start będę przynajmniej czapkę. Jakieś tam ochrony mi da. No serio, <laughs> zaufajcie mi, to daje jakąś ochronę. Janek bez czapki chodzi oczywiście. Medicine cabinet, nic nie ma w środku.
Nie zabrałem.
Sleeping bagi pewnie to jakieś będą, wiesz?
No, wziąłem sobie jeden.
I wypadałoby... A to ja już się tym zajmę, bo ty nie masz chyba żadnego narzędzia, żeby rozwalać.
Ja porozwalam namioty, będziemy mieli na podstawową... O, już nie mam mojej siekierki, przykro mi.
Pa, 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 pa.
Co?
Dildos.
<laughs> Janek! Nie rób tak! Tu są materiały na palenisko, żeby drewna nie spalić.
Ej, potrzebuję stick. Masz stick?
No mam dużo stick.
Daj mi sticka albo dwa nawet.
Masz 123 sticków.
To za dużo.
Ale przyda ci się mimo wszystko. Kości też się przydadzą. Później będziemy musieli poszukać ostro.
Pajoka słyszę.
To nie pajok, to jest królik. Zrobię sobie podstawową zbroję.
Ten namiot trzeba rozwalić, klota.
Jak ja wyglądam jak jakiś seba.
Tak.
Ty w sumie wyglądam jak syn magika, tylko że z wąsami.
Ty wiesz, jak ty wyglądasz?
Jak syn magika z wąsami.
Nie, ty wyglądasz jak taki Janusz z PRL-u.
Jak syn magika z wąsami.
Dobra, nieważne.
Dobra. Cloth Boots trzeba sobie zrobić, podstawową zbroję, Cloth Gloves. Wszystko trzeba sobie zrobić na start.
To Magik miał syna?
Magik ma syna, przecież nagrywa rapy teraz. Nie słyszałeś?
To ja żyję w piwnicy.
No żyjesz w piwnicy i nie słyszysz o takich rzeczach. Cinder bloki wywalam na razie. I oczywiście, tak jak mówiłem, naszym celem w tym sezonie, pseudo-sezonie, mam nadzieję, że nam save'a nic nie zepsuje, będzie oczywiście stworzenie sobie takiej zwykłej bazy. Ale już widzicie, że nam dobrze idzie. Zazwyczaj jak startowaliśmy, to kończyliśmy po 5 minutach, bo już mieliśmy dość tego. Ale widzę, że na tym Naves Game się gra o wiele wygodniej. Co ty tam robisz?
Zbieram.
Co ty zbierasz?
I wszystko. Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Janek tam jest, kurde, scavenger jeden wielki. Użyjmy sobie teraz takiej cebuli porządnej. Zróbmy sobie zbroję taką dla cebulaka typowego, którego nie stać na zrobienie prawdziwej zbroi. Zróbmy sobie ją na start, później będziemy musieli jakąś bibliotekę sobie ogarnąć. No i to się nazywa zajebisty start, to jest zajebisty start, baza wojskowa na propsie. <laughs> Teraz to dopiero wyglądam jak Janusz, taki, który wybiera się na ryby. <laughs> I to jest to, dobra, skraftujmy sobie przy okazji. Już wszystko sobie skraftuję, żeby mieć do tego później recepty, ale mimo wszystko, już będę miał do tego recepty, to pewnie będę miał recepty do czegoś lepszego, więc... Już to i tak jest gówno.
Zawsze miałem problem z tym klotem, teraz mam go za dużo.
No, jak znajdziesz ten namiot, to masz na start. O właśnie, zapomniałem sobie zrobić od razu sleeping bag. Też się przyda.
300! 300 jak 300.
300 masz, to ja aż na tylu nie robiłem, bo mi nie jest potrzebne, już wiem, ile tego trzeba ogółem. Czekaj, ty, Cloth Fragment tam się różnił chyba, tam jest jeszcze...
Co to było?
A myślę, że zombie postanowił sobie pójść na wycieczkę po polu minowym. Zgadłem? No oczywiście, że zgadłem. Tyle tego gówna tam teraz będzie rosło. A teraz jest przynajmniej cisza i spokój, nie ma tych zombiaków w pobliżu, to już jest jakiś plus. Aż się spociłem, kiedy usłyszałem na początku, że tam coś zaczęło wybuchać. Ja już miałem taką Halo.
Grubo.
Jesteś na serwerze ciągle?
No.
No to widzisz. No i oczywiście UPC mnie zawodzi ostatnio, bo teraz Janka wywalił ze Skype'a. Na szczęście Janek szybko wrócił, bo ma szybkie, zwinne palce. Szybko sobie naklikał po swojej myszce. <laughs> Janek, ty już wszystko przeszukałeś, tak?
Mm.
Ja jeszcze wezmę sobie te takie spowalniacze, one się nam przydadzą na podstawową bazę.
Jestem ciekawy, jak krzesło się pali.
Aż długo się pali krzesło chyba.
Nie, 30 sekund.
Ta? To ja już wyrzucam. Kiedyś się paliło dłużej.
Sleeping bag tu jest, masz?
Ja już mam swój sleeping bag, mam ogółem ma wszystko, tylko sobie jeszcze muszę skraftować Cloth Leg Armor, żeby już mnie tam tak nie biły mocno. Ogółem strasznie jest dziwnie zbalansowany poziom trudności, bo graliśmy na najtrudniejszym i zombie zabijało się tak samo trudno jak na najłatwiejszym i to jest takie troszkę, troszkę dziwne. Nie mam zwykłych ubrań, kurde. Ale i tak lepszy taki.
No wiem, gra się trudna zrobiła niestety.
No, gra się zrobiła trudna i ludzie będą teraz oglądali grę, bo jest trudna, bo jest cebula w grze. Ale baza wojskowa jest bardzo fajna. What the fuck? Nienawidzę takiego czegoś, kiedy mi się takie coś dzieje!
<laughs>
Boże! Jak nie Janek, to natura mnie zabija. Okej, kochani, jesteśmy z powrotem obydwoje. Ja sobie zbieram teraz kamonet. Będzie mi na... Oj, pozbierałem sobie kamonet. Zajebiście po prostu. Pozbierane na maksa. <laughs> Czyli już to jest nieistotne. Ale w każdym razie, no, zginęliśmy parę razy. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo... Nie cieszę się z tego powodu.
Dzisiaj potato seedy mi się zbugowały.
Się w ogóle nie cieszę!
Nie, przez to, że zginąłem.
Biedny Janek.
Teraz mamy 4, a mieliśmy 24.
No Jezu, trudno. A w każdym razie, no ja już uzbieram sobie kamienie po drodze, bo przy okazji respiło mnie na biomie pustynnym. Na biomie pustynnym mnie zrespiło dokładnie tutaj, a wcześniej jeszcze umarłem tutaj, a później jak już tu przyszedłem, to znowu umarłem i zrespiło tutaj, więc bardzo propsuję to. Ominąłem trochę miasto, bo tu było dużo zombiaków. A z tego powodu właśnie sobie stworzymy teraz strzały. A strzały robimy następująco, robimy zwykły arrow. Mamy do wyboru właśnie te dwa, ja właśnie wybieram sobie tą opcję. Tą opcję ze względu na to, że mam patyki, a nie kości. Nie wiem, czy to ma jakąś różnicę w tym, czy... Czekaj, mam patyki, są patyki. Kości też w sumie mam, ale nie są potrzebne. Nie wiem, czy to robi jakąś różnicę, jeżeli chodzi o damage, ale myślę, że mimo wszystko jakoś tak z patykiem to ludzko brzmi, bo tak strzelać sobie zombiakami w zombiaki to nie jest zbyt fajno. Będę miał 305 strzał, to nawet nieźle, nieźle, nieźle z tego wyjdzie, dużo z tych strzał. Bałem się, że wyjdzie po jednej strzale na to, ale to się mnoży tutaj ładnie, więc Janek też ci polecam robić strzały.
Miałeś mi coś dać.
Co miałem ci dać?
Z pół obrotu w twarz, co mi panie dasz?
Jak widzicie, to tak nawet nieźle działa. Z tego, co testowałem w ogóle łuk, to on działa...
Ale z ciebie tester Disowskyy.
Tester Disowskyy, to on działał nawet przyjemnie. Jak widzicie, teraz gram jak w Skyrima. W ogóle nie doszło tam do niego. Strzała nie doszła do tego zombiaka, zaraz będziemy jeszcze bliżej i... Jeszcze nie dostał, to za menda. Jeszcze nie dostał chyba.
Albo nie dostał, albo po prostu te drzewo, na to drzewo się zahacza ta strzała.
Z tego da się coś wydobyć? Z tego?
Z czego? Patrzcie tego <laughs> zombiaka, jaki derp. Herb, derp. Janek, zobacz go, co on odwala tam.
Czekaj, czekaj, panie.
Chodzi dookoła i nie wie, co ze sobą zrobić. Jezus Maria, co za zombie.
A, to się Wooden Bow nazywa.
Dostał między jaja, oczywiście mu nic nie zrobiłem. Dobra, zobaczymy teraz. Podejdę już tak na czysty strzał.
Czy zombie mogą mieć jaja?
A chyba po prostu mamy strasznie słaby zasięg, z tego ci powiem.
Czy zombie mają genitalia?
To jest chyba na bliski zasięg. No na pewno mają genitalia, no jakoś się muszą chociaż...
Nie wiem, może im wypadły. Nieważne.
Nie wiem, chyba trzeba naprawdę wysoko celować z łuku, żeby cokolwiek trafić. Dobra, jeden strzał.
Cii, leci!
Drugi strzał! Leci, jest, widzę!
Strzelaj, strzelaj w niego.
A, za daleko, nie ma co, nie ma co.
Nie, w tamtą stronę rzucił, to nie, to my nie chcemy.
A my idziemy w drugą stronę zupełnie. Dobra, chodź, chodź, bo tutaj nie ma.
Czekaj, czekaj, ja muszę powoli stąd wyjść.
Zbieraj te miny przy okazji. Ile mam tych min? Min mam ogółem 0? Nie, 12 min mam, a ty masz ile?
Jedną.
Jedną?
Ja nie chciałem do tego podchodzić.
Nie no, z daleka to ci nic nie stanie się, dopóki do tego nie wejdziesz.
Ja nie chciałem do tego podchodzić, absolutnie.
Cześć, ja mam zaznaczone miasto, w tamtą stronę mniej więcej. O, Bambi!
Ej, kamyczki. Bambi?
Dostał, teraz się powinien wykrwawić. Nie wiem, czy to działa tak samo jak łuk.
Kamyczki by mi się przydały. Ja sobie to pozbieram, oki?
Czekaj. Zbieraj sobie, ja sobie chcę tylko cwela zabić, żeby mieć tą skórę taką lepszą. Zobaczymy, czy to może... Okej, czyli jednak łuk ma dobry zasięg, tylko ma taką fizykę już dorobioną, można powiedzieć. Realistyczną, że ma bullet drop, tak to się chyba nazywa, w grach FPS, czyli tutaj to nawet dobrze działa. Prawilnie działa, rzekłbym nawet, bardzo. Oczywiście obrażenia, jakie zadajemy, mają się nijak do rzeczywistości, bo ten cwel już powinien się dawno wykrwawić. A on tam patataja i patataja. Zazwyczaj się te zwierzęta wykrwawiają, jak już trafimy raz z kuszy albo łuku, ale widzę, że łuk nie otwiera chyba tak bardzo ran. O, umarł chyba. Nie, po prostu kaktus go chciał zabić. Kaktusy są złe, naprawdę.
Kaktus. Gdzie ty jesteś, jakiś kaktus?
Kaktus chciał go zabić.
Gdzie ty jesteś?
No chodź za mną. Ja atakuję zwierzę.
O!
Jestem Bear Grylls. No i poszło do wodopoju, stary, biegnij za nim szybko, bo ucieknie nam.
A! A!
Szkoda, że nie ma trzeciej osoby, to bym sobie chętnie pograł trzeciej osobie. Jak w day... O! Chodź tutaj, ty mały cwelu! Chodź tu!
No idę.
Nie do ciebie mówię. No patrzcie, jak już się nauczył reagować na to. No nie wierzę, nie mogę trafić w niego. Ile to trzeba jeszcze wycelować wyżej? No umieraj w końcu, Bambi!
Bambi ma to w dupie, nie umrze nigdy już. Przydałby się jakiś taki specjalny celownik do łuku. Dobra, w dupie mam... O! O! Bambi! Bambi, nie ruszaj się, zostań tam, gdzie jesteś. <laughs> Już po nim.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jest, Bambi! Nareszcie umarł. Ile można czekać i gonić tego bambusa? Nareszcie.
Bambusa.
Chodź tutaj, słodziutki. Zaraz się zjemy. Gówniaku, Animal Hide jest świetny, Large Bone Vanishing, wszystko jest na swoim miejscu. Oczywiście strzały również są na swoim miejscu, trzeba tutaj zrobić ładnie. Z tego sobie zrobiłem później lepsze skóry. O, Janek jak wygląda, jak Robin Hood dla ubogich.
Zabieram ubogim i daję sobie.
Tu jest miasto, ta? Miasto jest, o, w tą stronę, czyli dobrze ciągle jedziemy. Widzę tam króliczka, ciekawe czy jak na króliczka tak samo zadziała strzała.
Uuu, pisztola znalazłem.
Masz prawdziwego? W czym znalazłeś?
Który jest już rozwalony.
A w czym znalazłeś?
W plecaku.
A, w jakimś plecaku, no to się nie dziwię.
Tylko po jednym strzale on mi się rozpadnie, dlatego wolę sobie zrobić to do naprawy.
On się nie rozpadnie, on zostanie tak jak jest, tylko trzeba będzie go naprawić.
No, czyli trzeba go naprawić.
No mimo wszystko tak, ale na ten jeden strzał, na tego jednego psa będziesz mógł wykorzystać. Dużo znowiaków jest po lewej, weź się tam olej.
To ma stary zerową kondycję, naprawdę.
A co myślisz, że zostaniesz od razu komandosem po pierwszym dniu apokalipsy?
No oczywiście.
O, na strzały się przydadzą, o. I widzicie, bardzo łatwo jest zbierać tutaj same piórka. 16 piórek to jest 16 strzał razy. Nie wiem, ile się ta strzała robi, bo w końcu tego nie policzyłem. Jak się skończą mi robić, to wam powiem. O, jest, zobaczmy. Z jednej zrobimy 5 strzał tak naprawdę. Z jednego, jak to się mówi... Nie wiem jak to powiedzieć, bo mi słów brakło z tego powodu, jak powiedzieć, że jest dziś obóz.
O, widzę obóz.
O. Rzuciłem się.
Z jednego schematu zrobimy 5 strzałów.
O, dokładnie, no coś w tym stylu, coś ten deseń, że z jednego takiego gówna zrobimy ten strzał. Chyba sobie muszę wziąć te patyki.
Ej, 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 panie, obudź się.
O! Elo? A, zobaczymy, czy na blisko. O, nie są jakieś to wielkie obrażenia, ale na dwa strzały lepiej.
W ogóle trafiam? <laughs> Mam wrażenie, że nie mogę ani jednego trafić.
Musisz trochę nad głową celować, wiesz? Z daleka.
Ja stoję obok. O.
O, no. O, strasznie tą fizykę, fizyka niezbyt realistyczna w strzelaniu z łuku. Kolejna baza wojskowa? Czy obóz?
To ja wolałem kuszę. Obóz.
Ale kuszę też sobie zrobimy, ale kuszę się trudniej robi, bo trzeba mieć już forge'a, trzeba mieć już wszystkie takie podstawowe rzeczy. Są jakieś materace, gówna. Nie będziemy tego całego lutowali, to jest kolejny do Magnum Frame. O, jest, też mam pistolet, też się rozwali po strzale chyba.
O, alkohol mam.
Mam 15 nabojów.
Brass sobie wyrzucam, jest nam tutaj potrzebny. Pistol oczywiście ze sobą biorę. Wymieniam go za tłuszcz, gdzie jest tłuszcz? Nie, nie wziąłem w końcu tłuszczu. No za to sobie to wymienimy i patrzcie, pięknie, mamy już pistolet, ale oczywiście nie będę z niego korzystał, bo na razie nie ma sensu. Oczywiście recoila nadal nie ma w tej grze. Na raz widzę idzie hit ze strzały w namiot. Mam level 4, czyli już mogę sobie lepsze rzeczy craftować.
Nie wiem, czemu nie mogę nic sprawić.
Dopiero level 4? Myślę, że już mam większy. Ale tu przed nami zaraz będzie miasto.
Nie mogę nic podnosić, stary, co się stało?
Okej, kochani, jesteśmy z powrotem po wielu problemach z połączeniem Janka. Okazało się, że już nie musimy się łączyć przez Hamachi, o dziwo. Tylko normalnie przez Steam, co uświadomił mi jeden z moich widzów, który właśnie do mnie tutaj dołączył. Ale jesteśmy już w mieście i będziemy za niedługo kończyli ten odcinek, ale nie bójcie się, jeszcze musimy tu zrobić parę ciekawych rzeczy. Muszę jedną rzecz tu przetestować, konkretnie przetestować. Tutaj przed chwilą zrobiłem pogrom, taki mini holokaust dla tych zombiaków, które tutaj są. Kiedy Janka nie było. I teraz zobaczymy jedną rzecz. No niestety, to ciągle działa, czyli dzięki strzałom możemy rozwalić pół budynku. Wystarczy, że mamy gdzieś w pobliżu jakiś barel z jakąś beczunię, o, na przykład tam jest beczunia. Myślę, że osiedlimy się tutaj na chwilę, tak żeby spokojnie sobie przetasować nasze obecne EQ. O, widzicie, Janek właśnie wyszedł z gry. Halo, Janek.
Dobrze, że serwa naprawiłeś.
No widzicie, mam teraz lagi,
Jesteś super hostem.
dlatego już widzicie, gdzie będziemy ogółem mieszkać, przynajmniej przez ten czas. I niestety teraz się z wami pożegnamy, ale dzisiaj startnęliśmy porządnie, wystartowaliśmy naprawdę porządnie, zombiaków już tutaj nie ma, bo je wybiłem. I zobaczymy się w kolejnym odcinku, już pojutrze, dlatego zostawcie lajka i żegnamy się! Ciao bella! O, przy okazji to rozwalę, jak już tu jestem. O, pięknie, piękne zakończenie pięknego odcinka. Żegnamy się, cześć!